Trzeba, tak, jak najbardziej.
To moje chłopaki są, nie Paweł?
Moje!
Chłopaki są.
No i gitara.
Chłopak z gitarą. Były dla mnie parą.
Muszę es em es-a napisać, wiesz, Paweł?
No pisz ojciec. Po nieboszyka ten zarobił parę groszy. Za ci to może?
Chłopak gitara.
Były dla mnie parą.
No, to się dogadali.
Ładne oczy masz. Komu je da?
Tobie dam.
Nie, nie. No nie chcę. Żyj se chłopaku sto lat.
Wzajemnie, Paweł.
Bóg ci zapłać.
Za co?
Za to sok nazbierałem na oczy dam ci. Nie otruję cię. To nie jest formalina. Ja pierwsze próbuję. Czy ktoś nie nasika? Idę. Chcę załatwić piwo zimne piwo. A tu mi nie wolno chodzić.
Czemu?
To są moje chłopaki. Miasto mi zbrzydło. Wolę! Budowlane przez Dąb Dąbrowskiego.
Co masz, Paweł, za tatuaże?
Chujowe kryminalne!
Tak?